So if you want, you wanna come out to play, then you can dance. Just keep your plans of the day. And if I want, there's no one out there for me when you can be in splendid vision to see. Maybe it's nothing, nothing, nothing. Maybe it's all just in my mind. Maybe I'm foolish, foolish, foolish. Maybe it's just a waste of time, just a waste of time. But I don't think so. Maybe I definitely know why. Why do I keep fooling myself? Why cannot let go? Why cannot let go? This is not like me, but now I definitely see that. Maybe, maybe I'm in love, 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 love. But I don't think so. Maybe I definitely know. Why do I keep fooling myself? Why cannot let go? Why cannot let go? This is not like me, but now I definitely see. Why do I keep fooling myself? Why cannot let go? Why cannot let go? This is not like me, but now I definitely see. Maybe, maybe I'm in love, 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 love. Ba-da-da-dum, ba-ba-da-ba-ba-da-da-ba-da-da-dum, ba-da-ba-ba-da-da-ba-da-da-dum, ba-ba-da-ba-ba-da-da-ba-da-da-dum, ba-ba-da-ba-bum, ba-ba-da, ba-ba-ba-da-ba-ba.
Drodzy Państwo, ja nie wiem, czy trzeba ich przedstawiać. Grupa D przed Wami właśnie z Łap. Witamy z Placu Niepodległości. Tutaj z siedmioosobową grupą D P i ich opiekunem Grzegorzem Perkowskim. Magda Bochenek, witam po raz kolejny na antenie Radia Nadzieja. Witam Was serdecznie, dzień dobry.
Witamy, dzień dobry.
To właśnie ta grupa, która ma X Factor, która brała udział w bardzo popularnym reality show. Powiedzcie, jakie uczucia Wam wtedy towarzyszyły? Zaszliście bardzo daleko, kto mi powie?
<laughs> Więc na pewno było to dla nas ogromne doświadczenie. Ja w ogóle nazywam się Dominika. To było przede wszystkim dla nas coś zupełnie nowego, ponieważ wzięliśmy udział w programie przede wszystkim telewizyjnym, który też jest pewnego rodzaju konkursem i
Może przypomnijcie właśnie, jak daleko zaszliście?
no, dla nas to było ogromne zdziwienie, bo dotarliśmy aż do finałowej piętnastki. Co prawda nie dostaliśmy się na występy live, ale dotarliśmy do domów jurorskich i tam u dom, w domu Mai Sableskiej, no niestety odpadliśmy, ale to jest i tak ogromny sukces jak dla nas.
To jesteście w tej piętnastce najlepszych w Polsce.
Jesteśmy w sumie, <laughs> mówiąc nieskromnie, wśród pięciu najlepszych zespołów w Polsce, ponieważ dotarliśmy do piątki zespołów.
Dokładnie, bo wtedy pięć zespołów rywalizowało. Powiedzcie, od jak dawna wasza grupa jest razem?
Nasza grupa istnieje od listopada w zasadzie tamtego roku. No i sukcesywnie jakoś pracujemy nad tym, żeby śpiewać, śpiewać coraz lepiej.
To właśnie dzięki panu.
No między innymi, tak.
Dariusz Grzegorz Perkowski właśnie przed nami.
Ale tak, ale ja bym był y, nic bez, bez całej reszty, tak?
Mhm.
Także, tak, wspaniałej naszej siódemki.
Wspaniałej siódemki.
Także jesteśmy razem i mam nadzieję, że tak będzie.
Jest pan dumny właśnie z tego, że tak daleko zaszli?
Ogromnie.
A co dalej?
Co dalej? Na razie pomysły koncertowe. Na razie są koncerty, na razie są pomysły repertuarowe do zrobienia repertuaru. Myślę, że do końca roku plany koncertowe i plany wzbogacania repertuaru, a po nowym roku pomyśli, się pomyśli, zobaczymy co dalej.
Mhm.
Nie
Czy po tym właśnie programie, słuchajcie, telewizyjnym mieliście, że tak powiem, większe zainteresowanie wśród ludzi?
Z pewnością zwracaliśmy na siebie uwagę, zwłaszcza w naszym małym miasteczku.
No właśnie, jesteśmy w Łapach, jesteście rozpoznawalni?
No może trochę. Nie wiem, tak, człowiek sam tego nie zauważa. Po prostu inni nas, nie wiem, może w jakiś sposób rozpoznają.
Mhm. Panie Grzegorzu, skąd pomysł właśnie na utworzenie takiej grupy, o takim rodzaju muzyki?
Pomysł tkwił zawsze.
Jak pan ich znalazł? Może tak?
Oni się sami znaleźli, bo, <laughs> bo wszystko z niektórymi osobami oczywiście wszystko zaczęło się w liceum, gdzie jeszcze tutaj w Łapskim naszym liceum, gdzie, gdzie ich, ich poznałem jako jeszcze nauczyciel tego liceum.
Mhm.
Pracowałem z nimi tak cztery lata gdzieś indywidualnie, to solowo, to zbiorowo, niektórymi, z niektórymi z poezją śpiewaną, z niektórymi z muzyką klasyczną, tak różnie, w, w różnych stylach. W końcu zdecydowałem się, był taki projekt do zrobienia z kolendami i tak, że, że scena była nieduża, to potrzeba, była potrzeba małego składu, więc e, podzwoniłem, poprosiłem parę osób tutaj ze mną już zo, e, zostali, żeby po prostu zrobić taki parę koncertów, koncerto, parę koncertów kole, z kolendami, e, żeby po prostu pośpiewać.
Mhm.
I wyszło tak, że brzmienie jest ciekawe, wyszło, że okazało się, że brzmienie jest ciekawe i że warto to kontynuować i stąd pomysł później na X Factor i dalej na koncert.
Ale właśnie siedem osób to chyba nie jest tak łatwo zgrać ze sobą. Jednak te głosy muszą do siebie pasować, osoby muszą do siebie pasować. Czy dużo tych prób było?
Jest... Jest takie powiedzenie, że znaleźć siedem osób, sześć osób w zespole tekstowym, jak trafienie szóstki w totolotka.
Mhm.
I ja się, ja się z tym zgadzam.
O, pan trafił ponad.
Tak, trafiłem siódemkę i to jest, i to jest super.
To są w większości, znaczy w większości, to są same młode osoby. Czy wasze życie teraz będziecie ograniczać tylko i wyłącznie do muzyki?
Znaczy dla nas na pewno zespół jest czymś bardzo ważnym w tym momencie, ponieważ X Factor uświadomił nam przede wszystkim ten właśnie program, że warto jednak kontynuować tę pracę, co zresztą widać również przy naszej stronie internetowej w w w kropka d p online kropka com, jak bardzo ludzie odwiedzają naszą stronę, jak szukają nas w internecie, tak samo z naszym Facebookiem. Mamy już ponad po-, pół tysiąca fanów na Facebooku.
I to się tak naprawdę działo dosłownie w przeciągu kilku dni, kiedy pojawiliśmy się na antenie X Factora. Ludzie pytają nas o koncerty, proszą nas o wykonywanie różnych utworów. I dla nas to jest rzecz bardzo fajna, bo my się spotykamy bardzo często, praktycznie już codziennie często się spotykamy. Pracujemy razem, bawimy się razem i dla nas to jest rzecz niesamowita, że możemy jeszcze poprzez naszą zabawę i to, że jesteśmy znajomymi, jeszcze uszczęśliwiać ludzi, którzy proszą nas o utwory, a my je po prostu wykonujemy.
Oprócz wokalistek i wokalistów jest także z nami pan Adrian, który, który reprezentuje styl zwany beatboxem. Proszę opowiedzieć kilka słów o tym, jak pan, jak pan, jak pan to robi, na czym to polega.
Na czym to polega? To jest, może nie jest to taka trudna, trudna sztuka. <laughs> Tutaj się ze mnie koledzy śmieją. Wystarczy, wystarczy po prostu zaimprowizować. Ja się uczyłem beatboxu, niechcący nauczyłem się beatboxu, tam z kolegą wspólnie w liceum troszkę próbowaliśmy. I w ten sposób powstał pomysł, żeby to jakoś tam trochę rozwijać, trochę, um, trochę ćwiczyć w domu samodzielnie, potem tutaj z zespołem, gdy się, gdzie się u nich znalazłem, pokazałem, co potrafię, spodobało się, wzięli mnie i jakoś tak to, jakoś tak poszło.
Co jest najbardziej trudne właśnie w tej sztuce, powiedz?
E, łapanie oddechów. <laughs>
Czyli tego się wszystkiego trzeba wyuczyć, to nie jest taki...
Tak, to jest, to jest wszystko do nauczenia, potem się uzupełnia to w kolejne dźwięki, kolejne brzmienia i, i w ten sposób.
Mhm.
Jakąś próbkę?
A może jakaś próbka jeszcze, proszę.
Dziękuję.
Pięknie. To teraz my wam dajemy chwilę, jesteśmy na antenie Radia Nadzieja, żebyście co dla nas jeszcze zagracie, zaśpiewacie?
Śpiewamy utwór pod tytułem Sweet About Me, który był śpiewany również w X Factorze przez nas.
To czekamy chwilę, prosimy was o przygotowanie. Nie schodzimy z anteny, proszę państwa, niech z nami zostańcie. Już przed nami grupa D P i opiekun.
A ja tylko dopowiem, że Sweet About Me to był utwór, który powstał nocą. Była taka próba w X Factor od drugiej trzydzieści do piątej trzydzieści rano, bo tak nam zlecono, żeby zrobić Sweet About Me, więc mieliśmy taką trzygodzinną nocną próbę i tak powstało Sweet About Me, a mogą Państwo teraz posłuchać.
No zapraszamy.
Ooh, watching me. I'm hanging by a string this time. Don't easily the smile on a hundred lies. Ooh, watching me. Hanging by a string this time. Don't easily the climax of a perfect life.
Du, du, du.
If there's lessons to be learned, I'd rather get my jamming words in first. So tell you something that I found, that the world's a better place when it upside down, boy. If there's lessons to be learned, I'd rather get my jamming words in first. So when you're playing with desire, don't come running to my place when it burns like fire, boy. Sweet about me, nothing sweet about me, yeah. Sweet about me, nothing sweet about me, yeah. Sweet about me, nothing sweet about me, yeah. Sweet about me, nothing sweet about me. Sweet about me. Blue, blue, blue waves they crash as time goes by, so hard to catch. It's too, too smooth, ain't all that. Why don't you ride my side of the tracks? If there's lessons to be learned, I'd rather get my jamming words in first. So when it's something that I found, that the world's a better place when it upside down, boy. If there's lessons to be learned, I'd rather get my jamming words in first. So when you're playing with desire, don't come running to my place when it burns like fire, boy. Sweet about me, nothing sweet about me, yeah. Sweet about me, nothing sweet about me, yeah. Sweet about me, nothing sweet about me, yeah. Sweet about me, nothing sweet about me, sweet about me.
Ja myślę, że chyba nic nie trzeba dodawać moim i Państwa gościem na antenie Radia Nadzieja, Grupa D P. Dziękuję Wam bardzo za przybycie.
Mamy, mamy, mamy wielu widzów tutaj podczas dzisiejszego studia plenarowego. Proszę, jak wrażenia?
Tego. Bardzo ładnie śpiewają właśnie. I to są super dziewczynki.
Młodzi, utalentowani ludzie, prawda?
Pani mieszka w Łapach, tak?
Oczywiście ja oczywiście, że bardzo znam tą grupę i znam ich wszystkich.
I zna pani tą grupę, tak?
I naprawdę dziękuję im za to, że tak pięknie śpiewają. To jest super.
Talent w Łapach wszechobecny.
Państwo tego nie widzą w radiu, bo jednak to jest radio, ale mamy tutaj naprawdę sporą widownię.
Ten szef, no to jest oczywiście on z nimi właśnie śpiewa i to jest naprawdę super wszystko.
Bardzo dużą, na rynku Niepodległości.
Tak.
A ja nie jestem.
Dziękuję wam bardzo za przybycie jeszcze raz. Mam nadzieję, że jeszcze będziemy mieli okazję się spotkać. Wielki talent. Dzięki bardzo. Do usłyszenia. Magda Bochenek, zapraszam.
I zapraszamy na koncerty i na stronę internetową w w w kropka d p online kropka com. Do zobaczenia.
Zapraszamy.